Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyka niemal każdego właściciela hali – o uszkodzeniach płyt warstwowych. Nawet najsolidniejsze materiały mogą ulec uszkodzeniu, a my pokażemy Wam, jak skutecznie sobie z tym radzić. Przedstawiamy najczęstsze uszkodzenia, metody ich napraw, a także podpowiemy, jak dbać o halę, aby przedłużyć ich żywotność i zapobiegać większym problemom w przyszłości. Najczęstsze uszkodzenia płyt warstwowych. Płyty warstwowe, choć trwałe, są narażone na różnego rodzaju uszkodzenia, które mogą wpływać na estetykę, funkcjonalność, a co najważniejsze, na właściwości izolacyjne hali. Do najczęstszych problemów zaliczamy po pierwsze wgniecenia i zarysowania. To zazwyczaj wskutek uderzeń, na przykład podczas manewrowania wózkiem widłowym, transportu materiałów czy silnych podmuchów wiatru przenoszących luźne elementy. Takie uszkodzenia, choć pozornie drobne, mogą naruszać zewnętrzną powłokę płyty, prowadząc do korozji metalu. Po drugie, przebicia. To poważniejsze uszkodzenia, takie jak otwory po gwoździach, śrubach czy przypadkowych uderzeniach ostrym narzędziem. Przebicie nie tylko oszpeca elewację, ale przede wszystkim narusza ciągłość izolacji, co prowadzi do strat cieplnych lub wilgoci wewnątrz płyty. Po trzecie, nieszczelności na łączeniach. Pomimo zastosowania uszczelek, z czasem na skutek ruchów konstrukcji, rozszczelnialność cieplnej materiałów czy błędów montażowych mogą pojawić się nieszczelności na styku płyty. Objawiają się one najczęściej zaciekami, pleśnią wewnątrz hali, a w skrajnych przypadkach nawet wykwitami na powierzchni płyty. Po czwarte, uszkodzenia powłoki antykorozyjnej. Długotrwała ekspozycja na promieniowanie U V, zanieczyszczenia atmosferyczne czy uszkodzenia mechaniczne mogą prowadzić do degradacji powłoki ochronnej. To z kolei przyspiesza proces korozji metalu, osłabiając całą płytę. Po piąte, pęknięcia i odkształcenia. Rzadziej, ale mogą występować na skutek ekstremalnych obciążeń, na przykład zbyt dużego ciężaru zalegającego śniegu na dachu, silnych huraganowych wiatrów czy błędów konstrukcyjnych. Naprawa uszkodzeń. Różnice w zależności od układu płyt. Sposób naprawy uszkodzeń zależy od ich charakteru i lokalizacji, ale również od układu płyty warstwowej, poziomego czy pionowego, o czym mówimy w tym odcinku. W przypadku drobnych wgnieceń czy zarysowań często wystarczy odpowiednie oczyszczenie powierzchni i zastosowanie specjalnych farb renowacyjnych, które zabezpieczają uszkodzone miejsca przed korozją. Jeśli uszkodzenie jest głębsze, możesz użyć mas szpachlowych przeznaczonych do metalu, aby następnie je pomalować. Naprawa przebić i poważniejszych uszkodzeń. Tutaj opcje są dwie. Załatanie lub wymiana całej płyty. Małe przebicia możemy uszczelnić specjalnymi taśmami lub łatkami. Jeśli jednak uszkodzenie jest duże, narusza strukturę płyty lub jej izolacji, zaleca się wymianę całej płyty. I tu właśnie pojawia się kluczowa różnica pomiędzy układami. W układzie poziomym płyt wymiana uszkodzonej płyty jest znacznie łatwiejsza. Zazwyczaj wystarczy zdemontować uszkodzony segment, a następnie wsunąć nową płytę od góry. To minimalizuje zakres prac i związane z nimi koszty. W przypadku układu pionowego płyty wymiana uszkodzonej płyty jest bardziej skomplikowana i czasochłonna.
Trzeba rozbierać całą ścianę od narożnika budynku do uszkodzonej płyty, ponieważ panele są montowane obok siebie i blokują siebie nawzajem. To generuje wyższe koszty i dłuższy czas wyłączenia części hali z użytkowania. Naprawa nieszczelności na łącznikach wymaga dokładnej inspekcji i często ponownego uszczelnienia połączeń, na przykład przy użyciu specjalistycznych mas uszczelniających czy taśm rozprężnych. Ważne jest, aby zlokalizować przyczynę nieszczelności. Czy to uszkodzona uszczelka, czy może problem z montażem. Konserwacja. Zapobieganie jest kluczem. Regularna konserwacja to najlepszy sposób na przedłużenie żywotności płyt warstwowych i uniknięcie kosztownych napraw. Regularne przeglądy. Minimum raz w roku, a najlepiej dwa razy, wiosną i jesienią. Dokładnie obejrzyj elewację i dach hali. Szukajcie wszelkich zarysowań, wgnieceń, ognisk korozji czy widocznych nieszczelności. Czyszczenie. Regularnie usuwajcie z powierzchni płyt zabrudzenia, kurz, liście, a zwłaszcza nagromadzony śnieg i lód z dachu. Zanieczyszczenia mogą zatrzymać wilgoć i sprzyjać korozji. Kontrola łączeń. Sprawdzajcie stan uszczelek na łącznikach płyt i wokół otworów, drzwi, okien, świetlików. W razie potrzeby wymieńcie zużyte uszczelki lub zastosujcie dodatkowe uszczelnienia. Dbanie o systemy odprowadzania wody. Upewnijcie się, że rynny, rury spustowe i odwodnienia liniowe są drożne i działają prawidłowo. Zastój wody na dachu lub przy elewacji to prosta droga do problemów. Pamiętajcie, że inwestycja w regularną konserwację to inwestycja w długowieczność i funkcjonalność waszej hali. A wy jakie macie doświadczenia z uszkodzonymi płytami warstwowymi? Z jakich metod naprawy korzystaliście? Podzielcie się po prostu z tym w komentarzu.